Dzisiaj zdradzę Wam skuteczną metodę, jak budować masę mięśniową, niezależnie czy jesteś na środkach, czy nie. Po pierwsze, to odpowiednia nadwyżka kaloryczna. Po drugie, odpowiedni trening. Po trzecie, nie ma trzeciego, jest tylko dwa. Nadwyżka kaloryczna u niektórych osób musi być większa, nie tylko plus 200 kalorii czy 300, a u niektórych osób jest potrzebna nawet plus 500 kalorii, plus 700 kalorii. Trening u większości osób jest po prostu za lekki. Nie ma odpowiedniego bodźca dla mięśni, aby te były odpowiednio uszkadzane i odpowiednio się regenerowały. No dobra, kłamałem, że nie ma tego trzeciego. Trzecie jest najistotniejsze. Sen. Jakość snu pilnujemy, aby była na jak najwyższym poziomie. To jest metoda, która sprawdza się u każdego zawsze. A środki tylko przełamują naszą barierę genetyczną. Nic więcej.